Dzień dobry, Joanna zero pięć dwa osiem. Poprosiłem moją duszę, by spotkała się z Twoją i przekazała Tobie wskazówki, ważne informacje w tym rozkładzie Tarota Akaszy. Podstawa piramidy to będzie Twoja przeszłość. Jej środkowa część to teraźniejszość, to na co musisz zwrócić szczególną uwagę tu i teraz. Na szczycie piramidy pojawi się Twoja przyszłość. To jest przekaz dla Ciebie. Ten sfinks, który się pojawił, to jest Twoja głębia, Twoje tajemnice. One są ukryte pod spodem, w komnacie tajemnic. Sfinks jej strzeże, a Ty tego sfinksa odnalazłaś. Ciebie interesuje coś więcej niż tylko ten świat materii. Patrzysz szerzej na rzeczywistość. Ta odwrócona budowla to jest dzieło Twojej duszy, plan na to życie. Popatrz na te zwoje, to są plany. Pod Sfinksem ten plan się znajduje, ale Ty jeszcze nie odkopałaś komnaty tajemnic. Budowla jest wstrzymana, nie idzie do przodu. Odwrócony Archanioł Michał to brak wsparcia, brak opieki, brak ochrony, jakbyś była w tym dziele swojego życia sama. W twoim życiu był jakiś egoista, który odszedł. To była bliska tobie osoba, bliska relacja. Jakbyś ty miała komuś służyć, kogoś podziwiać, a ten ktoś miał tylko zachwycać się sobą i być tylko dla siebie. Taki egoista opuścił twoją przestrzeń. Twoja przestrzeń została oczyszczona i to bardzo dobrze wpłynęło na ciebie. Popatrz na tego odwróconego Buddę. To jest oświecony Budda. On wie, on rozumie, on wstaje spod tego drzewa i idzie. Idzie realizować swoje cele, znając je, wiedząc, jak je zrealizować. Ta karta egoisty także może symbolizować twoją przemianę. Ty się bardzo tutaj zmieniłaś.
Środek piramidy pokazuje, jak bardzo się zmieniłaś. Odwrócona królowa róż, królowa miłości. Przestałaś kochać. Przestałaś kogoś kochać. Serce piramidy, najbliższe tu i teraz, to karta straty. Materialne skarby, pieniądze, różne dobra zostały stracone. Karta jest odwrócona. Popatrz na tą szkatułkę. Pod wpływem grawitacji ona się otwiera. Twoja dusza zaczyna tobie świecić. Twoja dusza ciebie dostrzega. I to jest bardzo ważna informacja dla ciebie, ponieważ to jest środek piramidy. Popatrz na dole. Był brak opieki, brak ochrony z tamtej strony, z duchowej strony. Tutaj otwiera się dusza dla ciebie. Ona ciebie dostrzega, zauważa, zaczyna wpływać na twoje życie. Kolejna karta pokazuje, że ty jeszcze nie odwracasz się do tej duszy, jeszcze jej nie widzisz, nie rozmawiasz z nią, nie rozumiesz. Popatrz na tego artystę. On tworzy pod natchnieniem, natchnieniem duszy. Karta jest odwrócona. Ty jeszcze nie masz tych możliwości, jeszcze nie masz tej przestrzeni. Ale karta też mówi o tym, że to jest czasowe, że to jest tylko pewien okres w twoim życiu, gdzie nie masz takiej przestrzeni, by zająć się pragnieniami twojej duszy, pragnieniami kreacji, twórczości. Popatrz na szczyt piramidy, to jest karta przyszłości. Karta pokazuje blokadę, która blokuje przejazd do domu, do szczęścia, do celu. Karta jest odwrócona. Tabelka opada. Wszystkie przeszkody, które nie pozwalają tobie wejść w głąb siebie, poszukać twojej duszy, skupić się na swoim hobby, swojej twórczości, kreatywności, te wszystkie przeszkody znikną. Zaczniesz myśleć o sobie, nawiązywać kontakt ze własną duszą. Ona już tobie świeci. Przez twórczość kontaktujemy się z duszą. Twórczość, natchnienie, kreatywność to pochodzi od duszy.
Ona będzie poprzez Twoją twórczość przemawiać przez Ciebie. Tworząc różne dzieła, rzeczy w swoim życiu, będziesz wiedzieć, że to pochodzi od niej, że to nie jest wytwór Twojego umysłu. Popatrz, że miłość duszy otwiera się zaraz po tym, jak Ty przestajesz kochać. To był przekaz dla Ciebie.